Witajcie na kanale Studio Opatów. Znajdujemy się w Lipniku. Mamy 27 kwietnia, godzina 5 po 8 minęła właśnie 8. Zaczął się kolejny protest rolników. Mamy możliwość porozmawiania z Grzegorzem, jednym z koordynatorów właśnie tych protestów. Grzegorzu, wytłumacz mniej więcej, na czym polega wasz dzisiejszy protest.
Słuchajcie, kochani, protest polega na tym, że chcemy pokazać nasze niezadowolenie. Będziemy jeździć przez godzinę z prędkością nie mniejszą niż 20 na godzinę, w odstępach między ciągnikami. Na przyszłość będziemy wyjeżdżać w każdą drugą i czwartą sobotę miesiąca. Tak będziemy jeździć do września, dopóki pan premier Donald Tusk nie zrozumie tego, że nam nie chodzi o jakieś pieniądze, nie chcemy pieniędzy na rekompensaty za złe ich decyzje, które odbijają się u nas w portfelach w gospodarstwie rolnym. Chcemy wywalenia Zielonego Ładu, chcemy zatrzymania produktów z napływu spoza Unii Europejskiej, w szczególności z Ukrainy, bo te produkty są mieszane z naszym i sprzedawane jako polskie.
Powiedz mi, dzisiejszy protest jest tak urządzony, aby jak najmniej przeszkadzać ludziom. Sobota, poranek i to będzie nie blokada, a powolny ruch.
Tak.
Co was skłoniło do takiej decyzji właśnie?
Co nas skłoniło? Brak czasu. Mamy dzisiaj bardzo dużo prac polowych, obowiązków w polu, dopilnować upraw, żeby one były dobrej jakości. I dlatego nas skłoniło, że każdy ma możliwość tę godzinkę wyrwać się, nawet podnieść pług w trakcie pracy, czy opryskiwacz, czy wyłączyć, złożyć lance i wyjechać, pojeździć. I tak będziemy manifestować, że nam nie chodzi o pieniądze, nam chodzi o rozwiązania systemowe i my oczekujemy tych rozwiązań systemowych.
Powiedz mi jeszcze jedno, bo pojawiła się taka narracja, że wasze protesty są przez kogoś sterowane, przez kogoś kierowane.
Tak, my już żeśmy odczytali. Tę narrację wprowadza jedno z ugrupowań, które jest w koalicji rządzącej. Nie wiemy, o co im chodzi, dlaczego. Przecież byli wiele, wiele razy i sam osobiście minister Siekierski był, jeszcze nie będąc ministrem w Staszowie, jak żeśmy protestowali. Sam pan Adam Jarubas był na piątce Kaczyńskiego, co wymyślili we Włostowie. I jakoś wtedy nie było protestów politycznych. Teraz sobie ubzdurali, żeby nas podzielić. Niestety, nas nie kierują żadne inne ugrupowania, nas kierują wasze decyzje złe, które podejmujecie podczas głosowania, podczas podejmowania decyzji. Te decyzje dotykają nas, nasze rodziny. Za chwilę w maju też my dotkniemy wasze rodziny, bo będziemy pod waszymi domami protestować.
I tym akcentem chciałem podziękować i tobie, Grzegorzu, i rolnikom, którzy biorą udział.
Jeszcze jedna rzecz. Jeżeli chodzi o miasto, was też będzie dotyczyć ten Zielony Ład. Jeżeli koszty produkcji w waszych firmach, w waszych przedsiębiorstwach, u waszych pracodawców wzrosną, to te produkty nie będą konkurencyjne na naszym rynku. Firmy będą zamknięte i co? Gdzie pojedziecie do pracy? Zastanówcie się, przyłączcie się do nas. Nie macie ciągnika, weźcie samochód, osobówkę, flagi razem z nami.
Flaga na rękaw lub na Na kij i zapraszamy.
Każdą drugą i czwartą sobotę miesiąca. Widzimy się do września, chyba że zmądrzeją w rządzie.
Dziękuję bardzo.
Na razie. Jedziemy.
Ruszamy. Tak jest.